Hurtownia wentylacyjna Pefra prowadzi sprzedaż hurtową i detaliczną instalacji wentylacyjnej i klimatyzacyjnej. Naszą ofertę kierujemy głównie do instalatorów małych i dużych firm wykonawczych, dla których ważna jest szybka realizacja zamówień i profesjonalna obsługa. W naszej ofercie znajdziecie Państwo produkty największych producentów z branży wentylacyjnej i klimatyzacyjnej. Zapewniamy także, w przypadku pilnych zamówień, produkcję od ręki w naszym warsztacie produkcyjnym. Oferujemy kompletację dostaw, doradztwo techniczne oraz terminowe wykonanie. Na życzenie klienta dowozimy towar bezpośrednio na budowę. Zapraszamy do współpracy. Hurtownia wentylacyjna Pefra prowadzi sprzedaż hurtową i detaliczną instalacji wentylacyjnej i klimatyzacyjnej. Naszą ofertę kierujemy głównie do instalatorów małych i dużych firm wykonawczych, dla których ważna jest szybka realizacja zamówień i profesjonalna obsługa. W naszej ofercie znajdziecie Państwo produkty największych producentów z branży wentylacyjnej i klimatyzacyjnej. Zapewniamy także, w przypadku pilnych zamówień, produkcję od ręki w naszym warsztacie produkcyjnym. Oferujemy kompletację dostaw, doradztwo techniczne oraz terminowe wykonanie. Na życzenie klienta dowozimy towar bezpośrednio na budowę. Zapraszamy do współpracy.